Wojciech Szczęsny na rozdrożu. FC Barcelona robi wszystko, by zatrzymać polskiego bramkarza, który z miejsca stał się ikoną sezonu 2025 roku. Ostatnie dni w Barcelonie upływają pod znakiem niepewności wokół przyszłości Wojciecha Szczęsnego. Polak, który jeszcze nie tak dawno świętował piłkarską emeryturę, dziś stanowi filar drużyny Hansiego Flicka i ma za sobą spektakularny sezon zakończony zdobyciem mistrzostwa, Pucharu oraz Superpucharu Hiszpanii. Jego wkład w sukces Barcelony został powszechnie doceniony przez zarząd, trenera i kibiców. Jak donosi Marca, włodarze klubu są zdeterminowani, by zatrzymać Szczęsnego na kolejny sezon. Warunek jest jasny, jeśli Polak zdecyduje się podpisać nowy kontrakt, klub zrezygnuje z poszukiwań innego bramkarza. Wcześniej mówiło się o potencjalnym transferze Joana Garci z Espanyolu, ale te plany są obecnie zawieszone. Szczęsny nie ukrywa, że otrzymał propozycję nowej umowy, jednak decyzję chce podjąć wspólnie z rodziną. Tymczasem Joan Laporta wysyła wyraźny sygnał: jesteśmy gotowi na ustępstwa. W razie zgody Polaka jedynym realnym rywalem o miejsce w składzie będzie wracający po kontuzji Marc-André ter Stegen. Iñaki Peña, który przegrał rywalizację, może opuścić klub. Czy Szczęsny zdecyduje się zostać i powalczyć z Barceloną o kolejne trofea? Zostaw swój komentarz, zasubskrybuj nasz kanał i kibicuj razem z nami Polakowi w sercu Katalonii.